Choć jestem fanem motywu, w którym występują starcia aniołów i demonów, to niestety często jest to przedstawione w sposób kompletnie nieangażujący lub powierzchowny. Na szczęście są jeszcze anime stojące na straży tego podgatunku i to głównie o nich będzie mowa w dzisiejszym odcinku. W rzeczywistości nie tak trudno znaleźć anime z pojedynczym tagiem aniołów czy demonów. Mowa zazwyczaj o zamkniętym świecie lub bardzo przysłowiowemu traktowaniu tychże istot. Na początek pozwolę sobie wspomnieć o Gabriel Dropout, czyli anime, które dosyć ciekawie traktuje podział na anioły i demony, a dokładniej przedstawia nam szkolne życie tych bytów w bardzo lekkiej i komediowej formie, co naprawdę potęguje doznania, ponieważ postacie są ciekawie napisane, a ich działania mają wpływ na otoczenie. Cały czas jednak nie jest to seria, którą w pierwszej kolejności widzę, mówiąc anioły i demony. Dlatego dosyć ciekawą propozycją może okazać się Date A Live. A mimo że demonów jako takich tam nie uświadczymy, to w świecie tym znajdziemy duchy, które jak tylko się pojawią, wywołują bardzo niebezpieczne dla ludzi w skutkach katastrofy, co staje się głównym powodem do walki z tymi potężnymi istotami. W przeciwieństwie do często przedstawianych tępych potworów siejących zniszczenie, duchy posiadają własną osobowość oraz anioła, czyli swoją ostateczną tarczę lub w odwróconej formie króla demonów, jako swoje uzbrojenie, które dla każdej takiej istoty ma własną wyjątkową formę. Chociaż jest też jeden człowiek, który nie uważa ich do końca za zagrożenie i stara się ujarzmić ich moc. Zatem pora przejść do creme de la creme pod względem starć między aniołami i demonami oraz bardzo bogatego w zawartość świata przedstawionego. Mowa oczywiście o anime, w którym chrześcijański Bóg zostaje pokonany, a jeśli dalej nie wiecie, o jakiej serii mówię, to już śpieszę z wyjaśnieniem. Chodzi mi oczywiście o High School D X D. W tej serii, oczywiście poza humorem i absurdalnym celem bohatera, znajdziemy bardzo bogaty świat w opa... znaczy magię, chciałem powiedzieć magię. Dobra, dosyć tych żarcików. Mówiąc wprost, to naprawdę ogromny świat z wieloma bóstwami, konfliktami i hierarchią pomiędzy chociażby demonami. Po Wielkiej Wojnie, w której zarówno anioły, jak i demony odnoszą poważne rany, pomioty piekieł zyskują zdolność werbowania większej liczby diabłów, albo raczej hybryd. A ponieważ każda ze stron jest inteligentną formą życia, to seria zapewnia nam coś więcej niż próbę przetrwania w tak niesprzyjającym świecie. Dodatkowymi smaczkami jest to, że duża część broni odpowiada mitycznym broniom, jak na przykład Gram z mitologii nordyckiej, którym Zygfryd zabił smoka Fafnira, czy chociażby jak rozsławiony Excalibur z legend arturiańskich. Lub sam zamysł Longinusów, odwołujący się do nazwy legionisty, który przebił bok Jezusa. Zatem można się łatwo domyślić, do czego broń takiego tieru jest zdolna. Poza tym świat jest bogaty w potężne i zróżnicowane czary czy umiejętności żyjących w nim istot.
Dlatego jeśli nie zniechęca was zamysł, w którym bohater buduje swój harem pełen biuściastych dziewczyn, to seria powinna przypaść wam do gustu. A może to jedyny powód, dla którego obejrzeliście tę serię? Jak zawsze komentarze są wasze. Do następnego odcinka. Sayonara.